Cześć, ja jestem Karolina, a to jest fanpage Projekty bez korekty. Czy słyszeliście kiedyś o instytucji nadpłaty w przypadku zwrotu środków z dofinansowania? Z przepisów Ordynacji podatkowej i ustawy o finansach publicznych podpartych orzecznictwem sądów administracyjnych wynika, że znajduje ona zastosowanie także do zwrotu należności publicznoprawnych, którymi są kwoty udzielonego dofinansowania z Unii Europejskiej. Jakie są korzyści tego rozwiązania? Zamknięcie okresu naliczania odsetek, możliwość merytorycznego kwestionowania stanowiska I P czy też I Z, a także bezpieczeństwo beneficjenta związane z brakiem widma wykluczenia. Minusami tego rozwiązania jest konieczność zwrotu całej, e, niekwalifikowanej części dofinansowania przed wydaniem decyzji zwrotowej, zaspokojenie instytucji pomimo tego, że kwestionujemy jej stanowisko, a także możliwość skorzystania tylko i wyłącznie do momentu przed wydaniem decyzji zwrotowej. Dla kogo jest to rozwiązanie? Dla beneficjentów, którzy chcą dalej realizować projekty dofinansowane z środków unijnych, którzy chcą składać dalsze wnioski o dofinansowanie w innych konkursach. Na pewno też dla takich beneficjentów, którzy chcą mieć bezpieczeństwo realizacji projektów oraz są w stanie zwrócić środki wraz z odsetkami liczonymi jak dla zaległości podatkowej. E, A w końcu także dla tych beneficjentów, którzy szacując swoje ryzyko, wolą środki zwrócić, zamykając okres naliczania tych szesnastoprocentowych na dziś odsetek liczonych jak dla zaległości podatkowych, e, od dnia przekazania tychże środków w kolejnej transzy dofinansowania do ich rzeczywistego zwrotu. A następnie będą kwestionować czy też nie stanowisko instytucji, przekazując swoje stanowisko. Czy jest to rozwiązanie lepsze czy gorsze? Zapewne zależy od indywidualnej decyzji i sytuacji każdego beneficjenta, natomiast na pewno jest szansą dla niektórych z beneficjentów do uzyskania pewnej stabilności i niezakłóconej realizacji dalszych projektów pomimo wystąpienia jakichś wydatków niekwalifikowalnych. Widzimy się następnym razem.